Cześć, witajcie. Wszystko co dobre szybko się kończy. Turniej w Walencji dobiega końca. Przed nami dziewiąta, ostatnia runda, która była rozgrywana w sobotę o dziesiątej rano, co oznacza, że no, nie było za dużo czasu na przygotowania. Tego samego dnia też mieliśmy lot już z powrotem do Polski. Jednakże po dwóch wygranych miałem wielką ochotę wygrać i trzecią partię pod rząd i zakończyć turniej sześć punktów na dziewięć. Moim przeciwnikiem była Marta Garcia Martin, legitymująca się rankingiem dwa tysiące trzysta czternaście. Swojego czasu miała już ponad dwa tysiące czterysta na, na, na liście FIDE, więc wiedziałem, że lekko nie będzie. Aczkolwiek grając w, w dobrym nastroju miałem ochotę na skalp, na zwycięstwo i bojowo przystąpiłem do partii. W partii poszło posunięcie D cztery, skoczek F sześć. Tutaj spodziewałem się dwóch ruchów, albo D pięć i taki wariant po posunięciu D pięć, który znalazłem w bazie. Moja przeciwnika, przeciwniczka dość często grywała tutaj posunięcie A sześć albo po prostu obronę Nimzowicza. Więc po posunięciu skoczek F sześć zagrałem C cztery, spodziewając się ruchu E sześć i tutaj dłuższy namysł przeciwniczki, posunięcie B sześć. No właśnie, powtórka z rozrywki, jak dobrze pamiętacie, w pierwszej rundzie również mój przeciwnik wybrał posunięcie B sześć. Wiedziałem, że partia ta nie była w bazie, aczkolwiek na pewno mm, hiszpańscy zawodnicy się znają, więc zastanawiałem się, czy czasem gdzieś nie przeanalizowała sobie tej partii, nie znalazła jakiegoś wzmocnienia. Aczkolwiek z tego, co pamiętałem, no to, to ja przegiąłem w tej pierwszej partii, niepotrzebnie idąc na komplikacje i ofiarując gońca na H sześć, więc wystarczyło, że powtórzę i zagram solidniej i będzie wszystko ok. Dlatego z uśmiechem na twarzy <clears throat> kontynuowałem ruchy z partii pierwszej. Nastąpiło goniec B siedem, hetman C dwa i tu posunięcie D pięć. Bicie, bicie, skoczek F trzy, E sześć i posunięcie E cztery. Jak na razie powtarzamy wszystko zgodnie z partią z rundy pierwszej. Bicie na C trzy, B C trzy, goniec E siedem. Również tak jak w partii pierwszej zagrałem posunięcie goniec B pięć i po posunięciu C sześć cofnąłem się na pole D trzy.
Cóż, e, obiektywnie ta pozycja nie jest, e, nie jest zła dla białych, myślę, że jest nawet bardzo przyjemna. Przeciwniczka jednakże zagrała w tym momencie, nie wiem czy wzmocnienie, aczkolwiek ruch inny niż został zagrany w partii, a mianowicie zagrała posunięcie C pięć. Wziąłem tutaj oczywiście głębszy namysł i zdecydowałem się zroszować. Rozważałem posunięcie goniec B pięć również, natomiast no nie umiałem znaleźć jakiegoś konkretnego sposobu na wykorzystanie faktu, że czarny król jeszcze nie zroszował, więc uznałem, że najbezpieczniej, najsolidniej będzie po prostu zroszować. Nastąpiło C B D cztery, C B D cztery, no i roszada. Bardzo często, jak przeglądałem partię Radka Wojtaszka, bardzo często miewał tego typu pozycje w swoich partiach i bardzo często też pamiętałem, że są tutaj dwa plany. Trzeba albo dość szybko zagrać jakieś posunięcie D pięć bądź E pięć i po prostu skupić się na ataku na króla, albo po prostu w pewnym momencie też wrzucić posunięcie H cztery, jeżeli jest taka możliwość, i przez pole G pięć próbując się jakoś dostać, do, dobrać do króla. Oczywiście scenariusz, jakaś głęboka końcówka, gdzie czarne mają dwa piony na jeden, byłaby mimo wszystko na rękę czarnym. Także to, co chcemy, to w miarę unikać końcówki, chyba że w jakiejś dobrej redakcji, no i spróbować dobrać się do króla. Powiem tak, przez pewien moment rozważałem posunięcie D pięć. Jednakże tutaj po D pięć nic nie ma. I słusznie, że nie zaryzykowałem, grając na jakieś szalone, szalone ruchy. A nawet chyba nawet nie do końca w tym momencie rozważałem posunięcie D pięć, a chyba po posunięciu goniec B dwa i skoczek D siedem. Chociaż tutaj akurat po posunięciu D pięć... Yy... Tak, też chyba tutaj patrzyłem na posunięcie D pięć. No w każdym bądź razie chodzi o to, żeby oddać pionki za otwarcie przekątnych i próbę ataku. Natomiast nic konkretnego nie umiałem znaleźć, więc postanowiłem, że przede wszystkim solidność, a potem dopiero <clears throat> atak. No właśnie, w tej pozycji miałem kilka też innych możliwości. Zdecydowanie, czy wieża powinna iść na, na E jeden, czy powinna iść z wieża z A na C jeden, czy która wieża na D jeden, czy może kombinować coś innego, czy hetman E dwa od razu. No wbrew pozorom sporo, sporo możliwości. Um, zdecydowałem się na ruch wieża z F na D jeden. Myślę, że są tutaj bardzo mikroskopijne niuanse pomiędzy tymi ruchami. Um, po wieża C osiem oczywiście hetman E dwa i przeciwniczka po długim namyśle zagrała posunięcie goniec B cztery. Ciekawy ruch z jednej strony, natomiast yy, Postanowiłem, że za bardzo też nie będę poddymiał, no bo przeciwnik pewnie chce, żebym zagrał jakieś posunięcie A trzy, ustawił piona na czarnym polu i po A trzy być może można zagrać jakiś goniec C trzy z wymianą potencjalnie silnego gońca. E, więc tak jak wcześniej wspomniałem, końcówka powinna być na rękę czarnym, więc ja tu nie chcę dążyć do końcówek, więc zagrałem po prostu bezpiecznie wieża z A na C jeden, nie wymieniając gońców, ale oczywiście następuje wymiana wież. Przeciwnik zagrał, przeciwniczka zagrała wieża C jeden, odbiłem wieżą. Też myślałem, żeby odbić gońcem, żeby próbować użyć jakoś pole G pięć. Komputer potwierdza, że oba ruchy są jak najbardziej poprawne. Wieża C jeden troszkę bardziej preferowana przez komputer. No i tutaj skoczek F sześć. Zagrałem posunięcie skoczek E pięć, wprowadzając tego skoczka troszkę bardziej do centrum. No i szczerze, siedząc przy szachownicy, zastanawiałem się, jak w tej pozycji białe, e, czarne mogą robić progres, to znaczy, no, co mogą atakować. U mnie jest w miarę wszystko solidne, pozycja jest generalnie dobra, e, nie mam jakiejś słabości. Ok, pion D cztery jest dobrze broniony przez goń, goń, za pomocą gońca z B dwa. E, nie ma jak się dobrać za bardzo do piona A dwa. Mam ciągle parę gońców, e, troszkę więcej przestrzeni. W-, oceniłem tą pozycję jako troszkę lepszą dla, dla białych i jest to poprawna ocena. E, no i przeciwniczka zagrała posunięcie hetman A osiem. Mm, okazuje się, że jest to dość gruby błąd. Em, no właśnie. Żeby, e, his-, tradycji stało się zadość, możecie zatrzymać na chwilę wideo, zasugerować ruch dla białych i zaraz sprawdzimy, czy, czy mieliście rację. Dobra. Po posunięciu hetman A osiem zagrałem dość miękko. Zagrałem po prostu posunięcie F trzy, uważając, że bardzo ograniczę tego białopolowego gońca, a dalej będę próbował mm, troszkę naciskać, czy to po linii C, bo idealnie byłoby teraz móc zdwoić się na linii C, albo po prostu zagrać wieża C siedem. Bo wieża C siedem, hetman C dwa, no pozycja jest, no, fajna. Um, natomiast ruchem, który daje bardzo ciekawą grę, jest posunięcie D pięć. I teraz o co chodzi z tym ruchem? A mianowicie jedynym ruchem, który jeszcze trzyma pozycję, jest posunięcie hetman B osiem. Zadacie pewnie pytanie, dlaczego nie można zbić na D pięć? No właśnie, ano dlatego, że nastąpi ruch, który w ogóle nie brałem pod uwagę, skoczek G cztery. No okej, powiecie, o co chodzi z tym ruchem? No zobaczcie, goniec i skoczek naparzają już tutaj na F sześć, więc grozi bicie. No a po ewentualnym biciu nastąpi bicie.
No i teraz ten atak zaczyna być bardzo, ale to bardzo potężny. Strategicznie ta partia jest przegrana. Pewnie trzeba zagrać jakieś posunięcie G sześć, puszczając tą przekątną. Posunięcie F sześć też wygląda okropnie. Po prostu po posunięciu F sześć mogę chyba nawet zbić tu, grozi zbicie gońca. Może mam posunięcie wieża C siedem z groźbą mata. Pozycja się po prostu rozsypuje. Um, dlatego bić na D pięć nie można. Należy po posunięciu D pięć zagrać hetman B osiem i komputer przytacza tutaj taki wariant, e, najsilniejszy z dwóch stron. D B E sześć, odbicie, presja na punkt E sześć, obrona, skoczek D trzy, ruch do tyłu co prawda, atakujący gońca i atakujący również skoczka na F sześć. Goniec F osiem, goniec musi znaleźć jakąś bezpieczną placówkę, no i tutaj forsownie wygrywamy materiał za pomocą goniec bije F sześć, hetman G cztery i goniec E sześć. Pozycja czarnego króla nie jest bezpieczna. Mimo pary gońców czarnych ten król nie może czuć się jakoś świetnie. Goniec pójdzie sobie na F pięć, może ponaciskamy na H siedem, grozimy na razie matem na G osiem, skoczek może przejść na F cztery i na D pięć, możemy zagrać po prostu jakieś F trzy, też wzmocnić punkt E cztery. No to powinno być technicznie dość prostą wygraną. Natomiast nie widziałem tego posunięcia D pięć w tym momencie i zagrałem dość miękko posunięcie F trzy. Nic złego się jeszcze nie dzieje, mianowicie przeciwniczka zagrała posunięcie goniec D sześć, zagrałem obiektywnie najsilniejszy skoczek C cztery, goniec C siedem, znów zagrałem poprawnie goniec, poprawnie, no silnie goniec G trzy, hetman B osiem, no i tutaj w momencie, gdy już miałem, żeby was nie skłamać, dziewiętnaście minut na zegarze, no chyba nie wytrzymałem presji i zdecydowałem, że jeżeli nie teraz, to kiedy przystąpić do jakiegoś ataku, czy próby zmienienia trochę pozycji. To znaczy nie chciałem czekać do końca, z racji tego, że gdy pozycja się zmieni, będę potrzebował czasu na zrozumienie trochę tej pozycji i uznałem, że posunięcie E pięć, które zagrałem, jest posunięciem no bardzo, mm, bardzo ideowym albo bardzo mm, perspektywicznym. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że puszczam pole D pięć, ale liczyłem, że będę w stanie w miarę szybko dobrać się do króla bądź wykorzystać słabość pola D sześć. Tę słabość można wykorzystywać no, na wszelaki sposób. To jest jeden sposób, a Po odejściu skoczka tu zawsze będą jakieś motywy i po ewentualnym G sześć liczyłem, że słabość czarnych pól przy gońcu na C siedem może być kluczowa. Więc wierzyłem, wierzyłem, że ten ruch jest ruchem dobrym. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że należało w tej pozycji zagrać posunięcie skoczek E trzy. Znowu spokojnie, bezpiecznie i do przodu. To, co należy grać czarnymi tutaj, to wieża C osiem i dopiero teraz E pięć. Więc idea nie była sama w sobie zła, natomiast moment, w, który to w którym to zagrałem, nie do końca był ok. I teraz tak. Teraz już skoczek D pięć nie do końca działa, bo nastąpi po prostu bicie, bicie, forsowne wymuszenie kolejnej wymiany. I teraz uwaga, ważny ruch białych, posunięcie hetman E cztery. Bicie hetmana oczywiście nie wchodzi w grę, bo związanie gońca po goniec A trzy, goniec D sześć kończy partię. Więc tutaj należy zagrać taki ruch jak wieża B osiem i sobie wyobraźcie, że po biciu, e, przepraszam, po hetman C sześć biciu, biciu, goniec musi iść na D osiem i po goniec A trzy po prostu strategicznie ta pozycja jest bardzo dobra dla białych. To nie jest oczywiście jeszcze wygrana, ale tej pozycji przegrać na pewno nie można. Tu jest pewnie jakieś plus półtora dla białego. Więc yy, tak należało zagrać, a niestety ja troszkę, mm, może nie spanikowałem, ale przegiąłem za wcześnie, zagrałem posunięcie E pięć. Nastąpiło podobnie skoczek D pięć, no i teraz z tą różnicą, że gdy przeciwniczka zagrała skoczek D pięć, już e, zacząłem liczyć dalsze konsekwencje i zauważyłem, że po prostu po posunięciu goniec A trzy przeciwniczka ma świetny ruch B pięć. I powiem szczerze, że ten ruch trochę przeoczyłem. Liczyłem tutaj na jakieś wieża C osiem, wieża D osiem i liczyłem, że jak zdobędę pole D sześć, no to w najgorszym wypadku ta pozycja jest w okolicach równości. Ale w momencie, gdy zagrałem już skoczek D pięć, goniec A trzy, widziałem, że jest odpowiedź ruchu B pięć i nie do końca albo wcale mi się to nie podoba. Miałem tutaj dwie opcje, mogłem zagrać skoczek D sześć bądź skoczek D dwa. Z jakiegoś powodu, już teraz nie pamiętam, bardziej wydawało mi się, że po skoczek D dwa, skoczek E cztery, ten skoczek szybciej pójdzie na E cztery, ale prawda jest taka, że po skoczek D sześć, skoczek E cztery idzie w tę samą stronę. Zagrałem skoczek D dwa. Tutaj mimo wszystko należało jeszcze zagrać skoczek D sześć, po B cztery, po prostu wymienić na B siedem. Długo liczyłem też te warianty, z, właśnie z wymianą na B siedem, czy z, um, czy z odbiciem na B siedem, bądź z biciem na A trzy. Oczywiście bicie A trzy, skoczek C pięć jest świetne dla białych, ale po prostu po hetman B pięć, goniec B dwa, nic w tej pozycji nie widzę tak naprawdę. Skoczek jest świetny na polu D pięć. No niby mam tą białopolaka, ale no cóż on może zrobić? Czarne zaraz aktywują, nie wiem, gońca na B sześć, będą stwarzały jakąś presję na punkt D cztery. Mają ciągle dwa na jeden na skrzydle hetmańskim, więc prędzej czy później uruchomią te piony.
No i jeżeli nie mam tu jakiegoś ataku na króla, no to po prostu muszę stać i czekać w tej pozycji. A jakaś wymiana gońca za skoczka też dlatego, że mamy słabość na D cztery, czyli nie wiem, zagrajmy tak i próbujmy wymienić tego gońca za skoczka, nie będzie nigdy dobre dla białego. Więc no, zagrałem skoczek D dwa z nadzieją, że mm, przeciwniczka nie zobaczy posunięcia B cztery. Oczywiście posunięcie B cztery znalazła bardzo szybko. I próbując jeszcze troszkę zamieszać, mając już, żeby was nie skłamać znowu, jedenaście, dobrze mówię? Tak, jedenaście minut na zegarze, zagrałem posunięcie hetman E cztery, próbując osłabić czarne pola i po, po posunięciu G sześć odsunąłem się gońcem. Oczywiście teraz mogę stracić pionka na A dwa, nastąpiło skoczek C trzy, hetman H cztery i bardzo liczyłem na to, że przeciwnik może po, przeciwniczka może pokusi się na wzięcie tego pionka A dwa. Ten pionek jest tak naprawdę trochę bezwartościowy według mnie. Wydaje mi się, że szkoda czasu na bicie tego typu pionków i mm, przeciwniczka wykazała się, myślę tutaj, też już będąc takim troszkę niedoczasie dziesięciominutowym, no dobrą, dobrą, dobrą obroną. Zagrała posunięcie hetman D osiem. Może nie wymuszające, ale mm, skłaniające do uproszczeń, dzięki czemu czarne jakby zażegnają wszystkie problemy. Chodzi o to, że jeżeli weźmiemy takiego pionka na A dwa, no to to jest troszkę strata czasu. Planowałem zagrać tak od ręki wieża F jeden i teraz zauważcie, że po pierwsze skoczek może tutaj fajnie przejść, po drugie może nawet zacznę od posunięcia goniec E cztery, żeby najpierw wymienić gońce i dopiero potem tego skoczka tutaj wstawić. Po trzecie, jeżeli skoczek ten jakkolwiek odejdzie, to po przesunięciu się um, skoczka mam zawsze jakieś motywy po czarnych polach gońcem, więc wydawało mi się, że na niedoczasie jest to praktyczna, dobra szansa na to, żeby szukać swoich e, możliwości, swoich szans wygrania tej partii. No ale oczywiście tak nie poszło w partii, przeciwniczka zagrała dość rozsądnie, bardzo rozsądnie zresztą hetman D osiem, no i kurczę, nie wiedziałem, jak tutaj kontynuować już. Hetman H sześć wydawało mi się bardzo wolne. Poza tym, że tracę piona na D cztery, to stracę piona na E pięć. Hetman musi więc zostać, ja, z jakiejś, musi zostać na czwartej linii. A, a jak przesunę tego hetmana na jakieś G cztery, F cztery, no to są pola, gdzie ten hetman będzie miał problem, żeby aktywnie atakować. I um, próbowałem znaleźć jakiś sposób uproszczenia tej pozycji i otrzymania pozycji, w której nawet jeśli będę miał gorszą strukturę pionową, no to król mój z racji tego, że może podejść szybciej do centrum, będzie na tyle aktywny, że zrekompensuje słabości pionów. Dlatego zagrałem posunięcie goniec bije C trzy, godząc się na zdwojenie pionów na linii H. Natomiast po biciu i wieża C trzy, przed decyzją, że zbije na C trzy oczywiście gońcem, liczyłem głównie wariant goniec B sześć. I byłem mm, jakby pewny, że ta pozycja powinna być dla mnie ok. E, troszkę gorsza pozycja, ale jak najbardziej do ustania. Natomiast przeciwniczka bardzo mnie zaskoczyła i zagrała posunięcie goniec A pięć, którego nie widziałem. I różnica jest kolosalna, słuchajcie, bo w wariancie pogoniec B sześć moglibyśmy dostać taki wariant. Skoczek B trzy, bronię piona na D cztery, goniec odbija pionka, ja podprowadzam króla, goniec odchodzi i król jest na E trzy. I tutaj zgodnie... Mm, inaczej, w tej pozycji komputer mówi, że wszystkie warianty wskazują równowagę poza jednym, który trzeba oczywiście znaleźć i jest to posunięcie F sześć. Czyli taki ruch trochę, który nie chcemy do końca zagrać, bo no zostawiamy sobie jakąś słabość na E sześć, mimo że ten pionek na E sześć jest broniony, ale myślę, że tutaj jest większa wartość, po prostu otwiera się linia F prędzej czy później dla wieży i wieża może iść na F trzy, H trzy, gdziekolwiek potem dalej i no po prostu jeżeli wieża nie może wejść z, przez linię C do gry bądź B, D, no to czemu nie otworzyć linii F? Także myślę, że przeciwniczka nie miałaby problemu ze znalezieniem tego ruchu i tutaj ciągle małą przewagę mają czarne. Powiedziałbym, że może nawet nie taką małą, bo jest para gońców, lepsza struktura pionowa, aktywniejsze figury, także na jakichś motywach komputer jest w stanie to utrzymać. Z praktycznego punktu widzenia wydaje mi się, że to, to jest nie lada wyzwanie. Jednakże przeciwnik zagrał jeszcze troszkę silniej. Przeciwniczka zagrała troszkę silniej, goniec A pięć i teraz no, muszę się cofnąć wieżą i teraz dopiero goniec B sześć. Niuans jest taki, że wieża nie jest na trzeciej linii, nie broni pośrednio pionka na F trzy oraz również to, że po skoczek B trzy goniec F trzy grozi posunięcie goniec D jeden i po posunięciu goniec D jeden, odejściu wieży, wybicie na, na B trzy i zdobycie dwóch kolejnych pionów D cztery i E pięć, więc em, powiem szczerze, że w tym momencie już poczułem, że wypuszczam partię dość mocno. Szukając jakiegoś ratunku zagrałem jeszcze skoczek C pięć, po prostu próbując za wszelką cenę em, nie stracić pionków w centrum, natomiast to, co trzeba było zagrać, to król F dwa i pogoniec D jeden. Ruch, którego nie widziałem, to wieża C cztery.
Bronię piona na D cztery, król podejdzie na E trzy, jeszcze jakoś ta pozycja się trzyma. Natomiast zagrałem już w niedoczasie, mając pewnie półtorej minuty, skoczek C pięć, no i tu forsownie przeciwniczka bardzo łatwo zdobywa decydującą przewagę. Wieża D osiem, król F dwa, goniec D jeden, <clears throat> wieża C trzy, wieża bije pionka. No i znowu panika troszkę w sensie, no król E trzy nie chciałem do końca grać. Um, za duże straty typu na H cztery, na H dwa. Um, też grozi posunięcie, goniec bije C trzy, więc muszę tym królem gdzieś odejść i jeżeli gonie, król E trzy mi się nie podobało, no to od ręki zdecydowałem się, że zagram stępem atakując gońca król E jeden, zapominając kompletnie, że może nastąpić goniec A pięć. Um, I w tej pozycji uznałem się za pokonanego, także um, no można było zbić gońca, goniec zbiłby wieżę, podszedłem królem, ale tu nie ma żadnych praktycznych możliwości i szans, także um, cóż mogę powiedzieć? Um, szkoda tej partii, bo wydaje mi się, że po debiucie uzyskałem dość fajną, dobrą, perspektywiczną pozycję. Był moment, gdzie przeoczyłem posunięcie D pięć, które dawało dużą przewagę białym. Um, był moment, w którym zagrałem e, dokładnie tutaj, ok, gdzie było to D pięć? To D pięć było tutaj, gdzie mogłem uzyskać dość dużą przewagę. Był moment, gdzie zagrałem pionem E pięć i to był nie do końca dobry moment na ruch pionkiem, więc yy, obiektywnie nie była to zła partia, natomiast yy, pokazała mi, że znowu, gdy mamy niedoczas, zaczynam trochę grać niedokładnie. E, więc, więc trzeba popracować nad niedocza-, niedoczasami i graniem pod presją. E, więc tak, turniej się skończył finalnie pięć na dziewięć. Wygrywałem wszystkie partie z niżej notowanymi zawodnikami, przegrywałem z wyżej notowanymi zawodnikami. Em, turniej kończę na minusie, jeżeli chodzi o ranking, chyba około tam dziewięciu, dziesięć, dziesięciu oczek, jak się nie mylę. Em, no ale cóż, ranking to tylko liczba. Tym to oczywiście odrobimy w następnych turniejach. Ja cieszę się, że miałem okazję zagrać i sprawdzić się z, z silniejszymi zawodnikami. Myślę, że to będą cenne partie, z których warto wynieść jakąś naukę. E, mam nadzieję też, że relacje z, e, Walencji Wam się podobały, czy to na Instagramie, czy to właśnie te komentowane partie. E, spróbuję w przyszłości trochę więcej tego typu materiałów, e, dostarczać. A na dzisiaj to już tyle. E, jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i co? Widzimy się na streamie i w najbliższych, em, turniejach, których chyba będzie najbliższym turniejem, jeśli się nie mylę, Suwałki, które startują siódmego sierpnia. Także do zobaczyska, trzymajcie się, cześć, cześć.